Cześć, z tej strony Tomek. Czekajcie, bo tu muszę odkurzyć, bo kamera się trochę zakurzyła. Już dawno tutaj nie było mnie na wizji. Cześć. Co dzisiaj na obiad? <laughs> Dzisiaj na obiad mózg. Znaczy żartuję, że mózg. Kalafior nadziewany mięsem mielonym, ale podany w taki dosyć ciekawy sposób, który wygląda właśnie w taki sposób, jak bardzo, no może ktoś o wybujałej fantazji jak ja. Będzie to kojarzył z mózgiem. No a jak spróbuję, to będziecie wyglądali właśnie tak jak oni. Zobaczcie. No dobra. W każdym bądź razie teraz generalnie, no co, to do dzieła, nie? Jedziemy z koksem. Dobra. Jedziemy. Co będziemy potrzebowali? Ja ziemniaki jako dodatek, bo to będzie mięso z warzywami i jeszcze jakieś ziemniaczki pieczone, żeby robię pieczone, nie ziemniaki w całości gotuję. Nawet tu już mi się tak. Co będzie nam potrzebne do tego? Jeden kalafior, tu mam pół kilograma mięsa mielonego. Nie miałem bułki, ale mam chleb zamoczony w chlebie. Chleb zamoczony w mleku, przepraszam. Boczek wędzony, nie parzony, wędzony. Można ewentualnie, ja jeszcze mam taką szynkę szwarcwaldzką, którą można jeszcze obłożyć, ale to później. Troszeczkę cebuli i jakieś swoje ulubione przyprawy do mięsa mielonego. Co ja tutaj mam? Papryka, majeranek, pozwolę czosnek granulowany, czarnuszka jakaś z pomidorami, coś takiego i to wszystko pójdzie tam do tego naszego mięsa, które będzie nadzieniem. No i teraz tak, co robimy? Patrzcie. Tu mam garnek z wodą i jest tam tak łyżka soli, łyżeczka soli i łyżeczka cukru, nie? Tego naszego kalafiora wkładamy do tej naszej wody. Wkładamy do tej naszej wody gotującej. Ja ustawiam tutaj może czas timer na 10 minut, żeby on tak naprawdę rzecz biorąc, on nam lekko zmiękł. Żeby nie był twardy, bo on będzie, że się piekł godzinę, ale żeby nam po prostu tylko nam zmiękł, nie? Także kalafior 10 minut i zaraz będziemy robili miąsko do naszego kalafiora. Kalafior się nam gotuje, potem on będzie musiał troszeczkę jeszcze wystygnąć, także tak. Tak jak mówiłem, tu ziemniaczki się w całości gotują, ale to już jest inny, no to zagotować, wrzucić trochę soli i ziemniaki, poczekać aż się ugotują. Ja będę ja piekł razem z kalafiorem, ale na osobnym miejscu. Tutaj pika sobie. Teraz tak, tą naszą bułeczkę, którą mam z mlekiem, odsączam.
Znaczy bułkę. Chleb, no to jest chleb, nie miałem bułki, ale może być bułka. Jedna mała cebula. I tak jak mówiłem, tutaj swoje własne ulubione przyprawy. Zapomniałem dodać jeszcze jajka. Właśnie, jajko. Jajko. Damy jajko. Jedno jajko. Żeby to nam się wszystko ładnie związało. No i to będzie wszystko praktycznie rzecz biorąc. I wymiesza ładnie, to musimy to wszystko potem jeszcze wymieszać, nie? No to mieszamy. I to będzie nasz farsz do naszego kalafiora. Dobra. Tu już kalafior się nam tak no, na pół ugotował, pół zaparzył. Teraz ważny, ważny proces. Musimy go przełożyć do naszego durszlaka. Czemu do durszlaka? Pokażę. Chodzi o to, żeby on nam obciekł, nie? I teraz tak, jest taka, <laughs> to jest bardzo taki newralgiczny punkt, bo może ktoś go za bardzo ugotować i nam się rozwali. Nie martwcie się. Nasze mięso mielone, które już jest wyrobione tutaj, już mamy wyrobione, będzie naszą spoiną, która nam go ładnie, jak to się mówi, zabetonuje, nie? Musimy czekać, aż chwilę nam ostygnie. Uwaga, kamera, akcja. Mamy już naszego kalafiora, który się już nam tutaj leciutko już przesłodził, ale już jest chłodny. Już jest chłodny. I teraz bierzemy nasze mięso mielone. Mięso mielone z przyprawami i wypełniamy tutaj jego ubytki. Musimy gdzieś tak sobie też troszeczkę zostawić jeszcze tego naszego mięsa mielonego na zewnątrz naszego kalafiora. Także nie zużyjemy wszystkiego, nie? To w zależności jaki jest duży kalafior, nie? Ale chodzi o to i tak widzicie. I to jest taka nasza spoina, tak naprawdę rzecz biorąc. I tą spoiną właśnie będziemy ten. No ja już mam tutaj troszeczkę, już go obłożyłem. I teraz zrobię taki, jak to się mówi, trzeba zrobić myk. Ja to będę robił na takiej blaszce od tarty, że tego naszego kalafiora, kochanką się przykładam, pach, i mam tutaj. I teraz będę go obkładał z tej strony. Kuchnia pika, bo cały czas jest blacha położona na tym, więc ona nam tutaj krzyczy cały czas, że nie może się nam włączyć, ale tam nie przejmujmy się tym. I teraz nasze mięso mielone musimy tak właśnie delikatnie rozprowadzić, powtykać między różyczki. Może to za delikatnie robię.
To jest przepis w ogóle, aha. <laughs> No dobra. Powiem tak. Oczywiście tego kalafiora robię codziennie. Mam to przepis od mojej babci, która... Nie, nic z tych rzeczy, nie. Tak naprawdę rzecz biorąc, to nie jest tak, tak jakby się wydawało, że mam przepis go od mojej babci i robię go raz w tygodniu i wszyscy się zajadają, nie? Bodajże już raz robiłem i wyszedł całkowicie, bardzo, bardzo ładnie nam smakował. Przepis jest z internetu, jak sobie poszukacie kalafior faszerowany mózg, no to będziecie wiedzieli już, o co chodzi, także nie ma tutaj żadnego jakiegoś pic na wodę fotomontaż, tak jak niektórzy mówią, oj no stary przepis, bo codziennie gdzieś wygrzebałem z moich przepisów. Nie, nie, ja to po prostu gdzieś tam znalazłem i wykorzystałem. Chciałem wam pokazać, bo może wy nie widzieliście. No, sposób na podanie kalafiora. Właśnie w ten sposób. No, nie wygląda nam na razie jak mózg, no ale musimy sobie resztę dorysować. Znaczy, po przekrojeniu będzie wyglądał bardzo podobnie. I wypełniamy te nasze szczeliny mięsem. To jest może dosyć pracochłonne, no ale jak to się mówi, nie od razu Kraków zbudowano, nie? Dobra. Po kawałeczku, pomalutku. Nie spieszmy się. No więc teraz tak. Mamy już naszego kalafiora obłożonego mięsem mielonym. Bierzemy boczek. I teraz można byłoby się potrudzić naprawdę w odwzorowanie kształtu mózgu, czyli ten boczek w poprzek jakoś tak formować, żeby bardziej był ten, ale <laughs> nie oszukujmy się, nie, nie. Za dużo roboty. No może jak ktoś by się chciał bawić, nie? Ja jeszcze dla pewności tu otworzyłem szynkę szwarcwaldzką, bo może być tak, że nam troszeczkę zabraknie. A może nawet zrobię to w ten sposób, że będę przekładał na przykład o dwa plastry boczku, jedna szyneczka. Tak naprawdę rzecz biorąc, ona nam nada właśnie takiego wędzonego posmaku, także mi się wydaje, że to będzie dobra kompozycja. I tak jak mówię, boczek wędzony, boczek wędzony.
Nasza szynka szarlocka. O, może od końca do początku do końca zrobimy. O, teraz tak bardziej nawet jest podobny do mózgu. Mózg. Dobra. I potem to powiem tak, na koniec zawiniemy to we folię. 220 stopni, no 200 stopni, gdzieś tak. 200 stopni. Ale bez termoobiegu, bo chodzi o to, żeby tam się nie wysuszyło, nie? Czyli niech powolutku sobie tam się pitrasi przez około godzinę i będzie już dobre. Dobra, tak. No chodź tu, przyklej się. No, jeszcze jedną szynkę weźmiemy. Pyszną. To jest jedna z moich ulubionych szynek, takich dojrzewających, którą właśnie obtoczymy. No ale zostało nam troszeczkę jeszcze tutaj boczku, to żeby się nie zmarnowało. O, żeby nam się nie zmarnował, połączmy go tutaj, o, tak. Mi już język ucieka, nie powiem gdzie. Będę za chwilę wyglądał jak zombie. No, wyglądam jak bardzo grube zombie, nie? Dobrze odżywione zombie. No i mamy już nasz kalafior. Teraz zawijamy folię. Folia. Bierzemy, obkładamy. Tak naprawdę rzecz biorąc, nie musi być hiper, ekstra, super szczelnie. A on ma po prostu się zamknąć i mam się nie wysuszyć, nie? Dobra. 200 stopni, godzina. Grzanie dół. No i moi drodzy, mili goście, minęła już godzina, kiedy nasz kalafior sobie siedział. Siedział, siedział, siedział i się wysiedział. Przepięknie, zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Bosko. To jest właśnie nasz mózg. Teraz odkroję może kawałek. Aha, no jeszcze ziemniaczki są też. Ziemniaczki robiłem. Ziemniaczki to chodzi tylko po prostu o to, żeby tego naszego kalafiorka samego nie jeść. O. I tak wygląda nasz mózg.
No, może nie jest podobny, nie? Kalafior jest miękki. Ja ukroję taki właśnie, taki torcikowy kawałek może, żeby mieć przekrój. O, komórka jeszcze pika. No powiem wam tak, pachnie pięknie. Jeszcze odkroję tutaj taki kawałek kalafiora, żeby zobaczyć lepiej. O. O. Mózg. Nasz, co bym tu jeszcze oczywiście zapomniał? Ziemniaczki do tego. Można jakąś suróweczkę. I powiem tak, mamy takie pyszne żarełko, że... <laughs> Oczywiście tutaj, tutaj na mnie. Tak, trzeba spróbować. Boczek jest mięciutki, pyszny. Ziemniaki. Kalafior. Powiem tak, ten kalafior bardzo fajnie przyszedł właśnie tymi przyprawami, które użyliśmy do obtoczenia. Dla mnie bomba. Polecam. Mózg. Aaaa.